Włączyły, nie? No.
No tak.
Jak jest, był nagrany telefon, to Jan Nowak zadzwonił, że będzie studium nagrywane. No, no tak, no bo już jak wrzuciłaś, to tak może być, no.
Nie ma studium.
Jeszcze, jeszcze raz dawaj.
Nie wiem dlaczego.
Bądźcie odważni właśnie ze srebrzankami.
Bo ten werset właśnie już był poruszany, Kolosan trzy trzynaście, może sobie sprawdzili.
No i się boją, że im się raj koło nosa przychodzi.
No i to, że już Jehowa
Czyli tu mają świadkowie srebrzaneczkę. Tak.
to jest amerykański.
No i tu też mają srebrzaneczkę i się boją.
O, właśnie z nimi miało być studium.
No i król i królowa, objawienie pięćdziesiąt, a się boją, bo Jehowa ich uśmierci. Oni chcą umrzeć u Jehowy, bo jako niegodziwi nie chcą błogosławieństwa, żeby być rodziną królewską. Objawienie pięćdziesiąt, żeby ich wskrzesić pierwszym zmartwychwstaniem. Objawienie dwudziesty rozdział, szósty werset, Mateusz dziesięć osiem. Boją się, no bo się boją prawdy. No, także ta sama Biblia tutaj mamy w ręku. Nagraj tutaj, Biblia jest to samo.
No i chcieliśmy...
Także takie tchórze i oni głoszą na świadectwo, że zginą w Armagedonie. To oni głoszą śmierć sobie, bo to Chrystus posłał swoich uczniów, Dzieje Apostolskie jeden osiem. Tutaj Mateusz dwadzieścia cztery, czternaście. I przyjdzie koniec na świadków Jehowy, za to, że Jehowa nie jest Bogiem, to jest amerykańska firma strażnicowa i przebudźcie się. Efezjan pięć czternaście. Śpijcie dalej. Mateusz dwadzieścia pięć, piąty, szósty werset. Śpijcie dalej w kłamstwie diabła, bo czasy pory znamy. Znamy czasy pory. No. Także Zbyszku i Ania, chcemy wam błogosławić, ale niewolnik was zniewolił amerykański, a wy nie chcecie, no to z-, nie wiemy, no jakie usprawiedliwienie ma być. Dotrzymujecie słowa czy nie? Boicie się? Chrystus przyszedł, mieliście się przygotować. Na co? Czuwajcie, bo nie wiecie kiedy. Macie tu dzień sądu. Syn Człowieczy, Bogdan Ciecierski przyszedł do was. Nie chcecie być aniołami, to jesteście demonami. Jak nie jesteście synami Bożymi, Rzymian osiem dziewiętnaście, to jesteście synami diabła. Dzieje Apostolskie trzynaście dziesięć. Do takich czasów żeśmy dożyli. Jak jesteście świadkami Jehowy, to nie jesteście świadkami Chrystusa, nie jesteście. To nie Jehowa uczył na trawie. To Chrystus uczył. On jest Bogiem i życiem wiecznym. A z Niego zrobiliście rzecz, że to jest, On jest, On. Od poznania jednego zależy życie wieczne. Jana siedemnaście trzy. A to jest życie wieczne, aby poznali Ciebie jedynego Boga, którego posłałeś, Chrystusa, Jezusa, Emanuela. Nie dwójca, jeden Bóg jest. Słuchaj, Izraelu, Bóg jest jeden. Modlitwa do jednego Boga, który przyszedł jako Syn Boży, nie chcieli, nie chcieli go przyjąć naród wybrany, a dzisiaj jako Ojca, Króla, Nauczyciela, Zbawiciela też nie chcecie przyjąć Chrystusa, bo jesteście faryzeusze. Mateusz piąty rozdział, od siedemnastu do dwudziestu. Nie chcecie być sprawiedliwi z Sodomy i Gomory, nie chcecie wyjść, nie chcecie się zachwycić prawdą Chrystusa. Prawda jest głoszona na cały świat. Zborów Chrystusowych nie chcecie zakładać, macie zbory Jehowy. Jehowa jest z Ameryki, to jest morderca. Kłamie i morduje ludzi. Jana, pierwszy Jana pięć, pierwszy Jana trzy piętnaście, pierwszy Jana cztery dwadzieścia. Kolosan jeden, jeden dwa. Nie jesteście braćmi w Chrystusa, nie jesteście, tylko jesteście bracia w, Chryst- w Jehowie. Z Ameryki was steruje, tak samo jak Watykan steruje katolikami. No, Ellen White po śmierci sto lat też rządzi adwentystami. To po co ta książka największy ze wszystkich ludzi? Jak żeście go do anioła zdegradowali, Chrystusa. A tu jednak trzy i pół roku Chrystus nauczał. Tak nauczał, że faryzeusze byli w szoku. I w nocy przyszli, kogo szukacie? Jezusa z Nazaretu, ja jestem, padli na ziemię. Teraz ja jestem synem Chrystusa, On jest w niebie, królem, Bogiem, Ojcem, Nauczycielem. Urszulka jest jego córką, moją siostrą w Chrystusie. Jesteśmy wybrani. I co, na ucztę weselną nie przyjdziecie? Objawienie dziewiętnaście od siedem do dziewięć. Albo szaty nie będziecie mieć, czyli uczynki sprawiedliwości. No bo nie szukacie sprawiedliwości, tak? Faryzeusze. Faryzeusz i celnik. To takie łotry wejdą do raju, prostytutki, co w seks uprawiają, niektóre wejdą, a wy prostytutki. My nie wskrzeszamy z was z grobu, tylko z, z waszych grobów zakłamanych mózgów, ze stołu Jehowy żeście się zakłamali, zatruli. Macie truciznę w głowie, zakłamanie. Diabeł wam wszczepił kłamstwo i śmierć. Jedne kłamstwo w religii to śmierć. A my mamy dla was odtrutkę, Mateusz dziesięć osiem, żeby was wskrzesić i wasze demony z mózgu wam wygonić. Ale musicie uwierzyć, że Chrystus jest naszym Ojcem, Królem, Nauczycielem, Zbawicielem, że nauczał na łodzi. W synagodze nie nauczał, bo chcieli go zrzucić. Ta prosiła, szukał owiec, co zginęły z domu Izraela. O, wielka twoja wiara, bo i szczenięta jedzą z okruchów, co spadają ze stołu panów diabłów. Bo Pan to jest diabeł, Chrystus jest królem i służył. I, i jak miała wiarę, to jej się stało według jej wiary, a wy nie macie wiary, bo macie nas za odstępców. To wy odstąpiliście od Chrystusa. Jana, drugi list Jana, dziewiąty werset. Nie przynosicie nauki Chrystusa, tylko macie Jehowę. I nie macie głowy. Zaczęliście W duchu skończyliście w ciele. Galacjan pierwszy rozdział. Jako badacze mieliście się strażnicę syjońskie Chrystusa, a teraz da, daliście ciała. Jesteście cieleśni, macie widzialną organizację, bez wiary. Ta kobieta uwierzyła, że jak się dotknie, będzie uzdrowiona. I się tak stało. Ufaj, córko, powiedział jako ojciec do niej. A wy nie macie wiary, macie wizję widzialnych fałszywych braci. Tu go prosiły legion demonów we świnie i posłał we świnie. A wasze demony nie chcecie, żeby wam wyrzucić, bo, bo je pielęgnujecie i czekacie na Armagedon. No to zginiecie w Armagedonie, bo Jehowa wam to zgotuje. To wasz Jehowa, wasz Bóg prawdziwy, jedyny. Czyli adwentyści wymrą, zielonoświątkowcy, wolni chrześcijanie, muzułmanie, buddyści. Tylko wasz Jehowa przeżyje, nie? Właśnie od was się zacznie sąd, wyrok i będziecie wieszać na krawatach, bo diabeł dawał już krawaty, żebyście się wieszali. Bo Judasz się powiesił. Zdradził Chrystusa, nie Jehowę. Czyli wasz Jehowa jest najbardziej fałszywym Bogiem na świecie. dwieście trzydzieści dziewięć krajów. Głosicie fałsz i obłudę, nie macie ducha Chrystusowego. Także tu nie mieszka Chrystus, tu jest jaszczurka pająk zamieszka, bo nie chcecie przyjąć prawdy Chrystusa. Nie chcecie zborów Chrystusowych. Rzymian szesnaście szesnaście. Apostoł Paweł służył Chrystusowi, Dzieje apostolskie jeden osiem, dziewiąty rozdział pięć do dwudziestu. On rozmawiał z Jezusem, nie z Jehową. I Chrystus nigdy się nie modlił do Jehowy, tylko do Ojca. Jego Ojciec jest naszym dziadkiem, a Chrystus jest Ojcem w niebie. A amerykański wasz Jehowa jest fałszywy, tak jak w Toruniu Rydzyk czy papież w Watykanie. Taką macie, tylko że bardziej faryzejską. I co? Graliśmy, chodziliśmy po stojaczkach i żeście nie słuchali. Żeście uszy zatykali, uciekaliście ze stojakami. Także wasze obrazki są fałszywe, bo tutaj ten bez krawata jest zainteresowany, a w krawacie świadek i stojaczek z boku. Na obrazkach co innego malujecie, a rzeczywistość jest inna. Tak samo dzisiaj się żeście umówili na dwunastą.
Pokaż.
Na studium się umówiliście, ale jak ktoś wam doniósł, że nie ma, bo będziemy nagrywać, bo obnażamy waszą obłudę. Pierwszy Jana trzy osiem.
Pokaż te zdjęcie.
Mateusz, Mateusz, Mateusz dziesiąty rozdział dwadzieścia cztery do czterdziestu dwa. Ja jestem uczniem Chrystusa, a was obnażamy, bo wszystko będzie obnażone. Judasz zobaczył w sumieniu Chrystusa, się powiesił, srebrniki wyrzucił, a wasza organizacja będzie wrzucona nauki kłamliwe do jeziora ognia. Objawienie dziewiętnaście dwadzieścia, Objawienie dwudziesty rozdział dziesiąty werset. Razem z policją, człowiekiem bezprawia. Nie martwcie się, bo policja takie same pieniądze rozbija rodziny, wy też rozbijacie rodziny. Tylko że mordujecie kłamstwem, a policja presję, gazuje, pałuje i co tylko. Tak, jest represja. I teraz prawda wyjdzie, słońce zaświeci dla tych, co mają czyste serca. Mateusz pięć osiem. Mateusz dwadzieścia cztery trzydzieści jeden. Anioły się wyłonią i tak w czasie się dokona, bo Chrystus skrócił owe dni ze względu na wybranych, a ja jestem wybrany Urszulka i Zbyszek. Trzech świadków macie Chrystusa, Dzieje apostolskie jeden osiem. Chrystus przyszedł dwadzieścia cztery lata temu, a wy śpicie dalej. Anioł Bogdan do was mówi i perełka Urszulka.
Anioł, tu jest napisane, dwunasty werset, dwanaście aniołów, dwunasty, dwanaście apostołów baranka, dwudziestu czterech starszych. Ja jestem z dwudziestu czterech starszych. Także reszta starszych nadzorców to są wszyscy fałszywi. Urszulka jest tutaj, ja jestem bramą, Urszulka jest perełką. I perła, jak zamknie bramę, bo moja żona jest też Małgorzata, znaczy perła. dwadzieścia lat minie piętnastego marca, jak odeszła, wzięła synów. I Chrystus, jak drugi Adam, dał nam ducha, co Adam stracił, ducha życia, a Adam zawalił rodzinę, a ja teraz idąc za Stwórcą nowych niebios, nowej ziemi, co jest Chrystus, tworzy tego ducha prawdy, którego Adam stracił, ducha życia, i Chrystus będzie łączył rodziny doskonałe, a świadkowie będziecie mieć Sodomę, Gomorę, jak Lot, jego rodzina się podzieliła, a my nie życzymy, żeby świadkowie Jehowy się dzielili, ich rodziny rozpadały, tylko żeby uwierzyły w baranka, króla Ojca z nieba Izraela, król Izraela. Bóg Wszechmogący przychodzi przez prawdę, uczniów, miłość. Objawienie dziewiętnasty rozdział, przykazania w sercu, kiedyś na tablicach kamiennych. dwudziestu czterech starszych, dwanaście apostołów, dwanaście aniołów. Niewolnik wam tego nie wytłumaczy, bo on musi zbierać kasę na pedofilii. Żona, ja jestem żoną Chrystusa, matką waszą i pokarm na czas uczny dajemy. Będzie raj na ziemi dla tylko tych, co mają czyste serca i mózgi. Prawo Chrystusa, Galacjan sześć dwa, Galacjan pięć jeden, że Chrystus nas wyzwala z kłamstwa diabła. Rzymian, Jana ósmy rozdział, poczytajcie. Faryzeusze, że mają ojca diabła. Jana osiem czterdzieści cztery. Ale Chrystus jako Syn Boży chciał ich wyzwolić i stał się teraz Ojcem prawdy. Ja jestem synem waszym, jako jestem synem Chrystusa dla was, żeby was wyzwolić z kłamstwa Jehowy amerykańskiego, który morduje kłamstwem, rozbija rodziny. W Rosji macie zakaz za to, że rozbijacie rodziny, a nie, że to są prześladowania. Prześladowanie to was przyjdzie na Judaszowe. Zobaczycie, jak to pali ogień. Albo będziecie głosić Chrystusa, albo... Albo. Bo albo żyjecie, albo umieracie.
No, to są wersety biblijne, które właśnie świadkowie Jehowy rozważcie.
I tu macie pracę. Jakbyście chcieli pracować u Chrystusa za jednego denara, czyli życie wieczne, bo pracowaliście ponad sto dwadzieścia lat, jako badacze zaczęliście, ale na jedną godzinę przyjdą tacy łotry i będą w raju. Błogosławimy wszystkich.
Błogosławimy.